Cześć, z tej strony Adrian. Jesteś na kanale Karny Johnny. Dzisiaj nie będzie żadnego filmu z gry, ani żadnego poradnika. Dzisiaj pokażę wam, co skrywa moja przeglądarka, a dokładniej zakładki. Pokażę wam dzisiaj kilka fajnych stron, które są stronami, które najczęściej przeglądam, kiedy czegoś potrzebuję, czegoś szukam lub się nudzę. Powiem tak, możecie znać te strony, nie mówię, że nie, ale jeżeli ich nie znaliście i podobały wam się, liczę na palec w górę. Dobrze, więc lećmy. Pierwsza strona. W sumie z tą stroną spotkałem się parę lat temu, kiedy zaczynałem swoje przygody z tworzeniem grafiki. Oczywiście dzisiaj już się tym nie zajmuję, bo odkryłem, że jestem wielką dupą w tej tematyce. Więc, co ta strona nam daje? Jest tutaj bardzo dużo zdjęć, które możecie wykorzystać w swoim projekcie. Ja najwięcej robiłem z gier, więc do tego używałem innej strony, ale jeżeli musiałem zrobić coś innego, to ta strona bardzo mi pomagała. Powiedzmy, chcemy zrobić coś z dyskoteką, klubem, nie wiem, muzyką ogólnie. I mamy jakieś keyboardy, światełka, no i coś tam. No jak widzicie, jest naprawdę bardzo duży zbiór tego, to wszystko jest darmowe. Ha, espresso. W sumie nie przepadam za kawą, no ale jakoś tak przyszło mi do głowy. Adresy wszystkie oczywiście będą podane w deskrypcji. No i oczywiście przybliżenia za każdym razem. Tutaj, żeby używać tej strony, trzeba znać język angielski, bądź włączyć sobie... Co sobie włączyć? Nie wiem, na przykład taką stronę. I chcemy znaleźć... I nie wiem, jak to jest po angielsku. Teraz nam szuka. I znalazło. Jak tutaj widzicie, nie trzeba używać tylko ten translatora z Google. Tutaj strona pobiera z trzech innych serwisów. No, jak widzicie, nawet nie najgorzej. Okej. No i co dalej? Wolfram Alpha. Jest to coś, co jest dla mnie tajemnicą. Ta strona bardzo mi się podoba, choć nie mam pojęcia, do czego ona służy. Wszystko w niej znajdziesz, ale czego będziesz chciał, co ona ma sobą reprezentować, nie mam pojęcia. Wiem, że rozwiązuje zadania, wiem, że odpowiada na pytania, ale po co to komu? Nie mam pojęcia. Lubię na nią wejść, żeby na przykład sprawdzić, czy można sprawdzić, ile ma lat Bronisław Komorowski. I znajduję. Okej. I powiedzmy, chcę wiedzieć, ile ma pierwsza dama. Oj, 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 źle wpisałem.
Strasznie młodziutka ta Michelle. Dobra, lecimy dalej. Fabryka haseł. Dzięki tej stronie otworzyłem oczy <laughs> na tej stronie odkryłem, jak moje hasło jest żałosne. Powiedzmy, wpiszmy cokolwiek. Czas łamania około 7 minut. Tutaj zapewne chodzi o łamanie słownikowe, no ale mniejsza z tym. I tutaj już dodaję nam kilka opcji, jak można to hasło troszeczkę utrudnić. No, zobaczmy, jak to się pisze. Ho, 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 już źle. H, A, S, L. Naprawdę ciężko by było wpisać. O matko, jaki błąd. <laughs> No ale nie powiem, ciekawa strona. Czy mi coś dała? No na pewno nie będę korzystał z tego rodzaju podpowiedzi, ale na przykład miałem kiedyś takie fajne. Może się uda to znaleźć. Nie, niestety nie. No właśnie coś, ale tego specjalne znaczki miałem. <laughs> Dobra, nie, nie lecimy dalej. To jest coś, czego nie potrafię nazwać, ale jest świetne. Jest to naprawdę genialny projekt. Mam nadzieję, że kogoś znajdziemy. I o co w tej grze chodzi? Znaczy grze. No ogólnie wybieramy sobie kolorki, które odpowiadają za inny dźwięk. I klikając lewy przycisk myszy, gramy to. Im wyżej, tym dźwięk jest wyższy albo niższy. Nie znam się na dźwięku, nigdy za bardzo nie słuchałem na muzyce. No ale na dole jest taki grubszy jakby. Dobra. To kolejna strona, która mnie bawi. Posłuchajcie. Dokładnie. Wyobraźcie sobie 9 osób, które klika na pałę klawisze na pianinie. I właśnie tak by to brzmiało. Też tak myślę. Karaoke Party. Strona nie wiem skąd, nie wiem jak, ale kiedy pierwszy raz na nią wszedłem, byłem naprawdę pod wrażeniem tego, co na niej można znaleźć. Co by tutaj wam puścić? Kto tutaj jest najlepiej ocenianym człowieczkiem?
Ogólnie o co chodzi na tej stronie? Śpiewamy, dostajemy za to punkty, jeżeli chcemy to udostępnić, to możemy dostawać za to nagrody, jeżeli ładnie śpiewamy, a jeżeli nie, no to lipa. Teraz tego kolesia, którego teraz otworzyłem, albo kolesiówę, nie mam pojęcia.
Kun lapsi nauraa.
Dobra, troszeczkę beznadziejna piosenka, no ale jeżeli chodzi o sam pomysł na tą stronę, jest to genialne, no po prostu jest to genialne. Wiecie, zaśpiewałbym coś dla was, ale nie tyle, że się wstydzę, ale jestem świadomy tego, żebym się zbłaźnił. Więc nie wiem, czy to nazywa się wstyd, czy co. Po prostu nie, <laughs> zapomnijcie, nigdy w życiu. Tutaj, jakie są dostępne języki na tych stronach? No niestety polskiego nie ma. O, dobra, nie, nie mogę tutaj. Kurczę, nic nie mogę? Ej, ja też chcę coś zaśpiewać. Ho, ho, ho. Zobaczmy, czy tak się da. O kurde, nie mogę. Jakież to ja miałem? Aha. O, jest. Działa. Oczywiście nie będę śpiewał, ale pokażę wam, jak wygląda ta aplikacja. Zezwól. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, raz, raz. Jak widzicie, działa. Raz, raz. Oj, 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 za mocno. Raz, raz, raz. Raz. Okej, dobra, powiedzmy, że jest. Easy czy hard? Easy. Recording is off, tak, dokładnie. <laughs> Słyszymy muzykę. I teraz powinniśmy śpiewać i dostawać za to punkty. Jak widzicie, ja nie dostaję żadnych punktów, ponieważ jestem nobem. I nie będę śpiewał. A nie, sorry, dostaję punkty. Nie wiem, jak to działa, ale mam nadzieję, że wam się ta strona spodoba. A jeżeli będziecie śpiewali na niej, to prosiłbym was, żebyście przesłali mi linka. Dobrze, kolejną stroną jest Zalukaj TV. Jeżeli chodzi o sprawy prawne, nie mam pojęcia co, gdzie, jak i po co. Strona jest, to używam. Nikt mi nie zabroni. Nie trzeba się rejestrować niczego. Z uwagi na to, że ściągnęło FBI Mega Upload, nie, to było Mega Video, nie trzeba już płacić abonamentu za oglądanie filmów. Co za tym idzie, jeżeli chcemy coś sobie obejrzeć, nie ma żadnego problemu.
powiedzmy Transformersów. Ale tego wam oczywiście nie puszczę, ale pokażę wam, że działa. Nie ma żadnych problemów z limitem i takimi innymi rzeczami. Oglądamy. Tylko jedynym minusem jest to, że bardzo długo trzeba czekać na odświeżenie, buforowanie. Dobrze, kolejna strona. A to już wam pokazywałem. Translator. Coś a la translator z Google, no ale lepiej zobaczyć z trzech źródeł, jak dana aplikacja tłumaczy, niż z jednej. Dobrze. No dobra, tego już wam nie muszę oczywiście tłumaczyć, dlaczego lubię tą stronę. A tą dlaczego lubię? Historia jest... Nie ma historii, po prostu grałem w grę Immortal King. No i z powodu tego, że na niej grałem, jeżeli coś tam mi się budowało, powiedzmy 6 godzin, to przez 2 godziny czekania lubiłem sobie pograć w różne gry. Oczywiście są gry PL, gry online i takie inne, no ale po prostu to jest ta, którą ja trzymam w zakładkach. No jest po prostu moją ulubioną. Kolejna strona za free. Ho! Nigdy nie wierzyłem, że da się coś dostać za darmo. Naprawdę, nie wierzyłem. No i na tej stronie dowiedziałem się, że można. Co zamówiłem? Aż wstydzę się przyznać, ale chcę sprawdzić, czy to działa. Zamówiłem sobie bryloczek. Chyba bryloczek, nie wiem, czy to można nazwać bryloczkiem. Ho, czekajcie, gdzieś go tutaj miałem. O, jest. Z jednej strony jest napisane: nie wstydzę się Jezusa, a z drugiej: kto się mnie wyprze przed ludźmi, tego zaprę się i ja przed moim Ojcem. Nie pamiętam czegoś takiego z lekcji religii. Może z kościoła pamiętam, ale nie za bardzo. Ale dostałem to za darmo. Bez żadnych konsekwencji, rachunków ani niczego innego. Więc da się. I co do tego, dostałem jeszcze do tego różaniec i książeczkę. I teraz wam taką historię opowiem, która mnie naprawdę zaskoczyła. Chciałem tę książeczkę i różaniec i ten bryloczek oddać do kościoła. Więc z uwagi na to, przepraszam, telefon. Z uwagi na to, że to już zaczyna być denerwujące. Dobra, teraz mogę mówić. Chciałem oddać ten bryloczek, różaniec, te inne rzeczy, książeczki do kościoła. I wiecie, idę pod kościół i chcę otworzyć drzwi. A tam co? Zamknięte. Idę z drugiej strony, zamknięte. I podszedłem pod kobitkę, która sprzedaje znicze koło cmentarza. I się pytam, dlaczego jest zamknięte. Ona mi mówi, że podszedł do tablicy i sprawdził, kiedy kościół jest otwarty. I w tym momencie zrobiłem wielkie oczy. I ten dom Boży jest otwarty jak hipermarket? A jak gdybym chciał się pomodlić, to co? Muszę czekać, aż księdzu się spodoba? No po prostu to było śmieszne. Nie chcę atakować żadnego wierzącego, ponieważ ja też wierzę, no ale ta sytuacja wydała mi się troszeczkę dziwna. Za free. PL. No nie trzeba się rejestrować. Jedyne co można zrobić, to po wejściu ten, powiedzmy tutaj, dać lajka. Na przykład skorzystałem z tego, moja matka jest fanką, no. Kora grała, kiedy moja mama była młoda, więc słuchała jej. I dostałem autograf. Trzeba przyznać, działa to, nie ma żadnego problemu. Też jeszcze myślałem o prezydencie Bronisławie Komorowskim, ale sądziłem, że wysłanie tego przez jego rządową stronę, czy jak to tam się nazywa, oficjalną, uważałem za lekko śmieszne, więc wolałem się nie poniżać. Z uwagi na to, że tam trzeba podać adres. Kolejna strona. To już jest naprawdę nie dla każdego. Na przykład ja bardzo interesuję się robotyką. Teraz kupiłem sobie książkę. Dobra, nie ja kupiłem. Moja dziewczyna mi kupiła <laughs> na święta, żeby nie było, że później mnie nie pobiła albo coś takiego. Kupiła mi książkę właśnie o tym i to jest hobby, w które wchodzę. Naprawdę polecam, można się fajnie pobawić i naprawdę jest duża satysfakcja, kiedy coś zbudujemy sami i to jeszcze będzie się ruszać. No, adres oczywiście widzicie, ale jeszcze będzie podany. To, tu coś dla wotowców. Owszem, gram trochę w wota, nie jestem jakimś tam hardcorem zabijaką, ale <laughs> ta strona może się każdemu przydać, ponieważ jeżeli ktoś widział kiedyś sygnaturę u kogoś, no mógłby być zaskoczony, jak on to zrobił, przecież na stronie WOTA nie da się czegoś takiego zrobić. Na stronie WOTA nie, ale na tej tak. Zobaczmy. Okej, wchodzimy na stronę WOTA. Logujemy się? Nie, nie logujemy się. Już jesteśmy zalogowani, ale kiedy się zalogujemy, wchodzimy nie tutaj. Mój profil? Dokładnie. I kopiujemy stąd tutaj numery i chyba nazwę, jak się nie mylę. Zaraz zobaczę. Ok, no zobaczymy, czy będzie działać. Flaga Polska. Preview. Jest, jak widzicie, działa bardzo ładnie. Dodamy tło, których jest bardzo dużo. I co się stanie? No i mamy naszą sygnaturkę. Ok. Kolejna strona. Alternative 2. Świetna, świetna i jeszcze raz powiem, świetna strona. Powiedzmy gadu gadu wam za dużo, że pamięci w systemie i przez to tnie się. Wpisujecie nazwę programu. Czekacie chwilę. Wiecie co, cały czas mi się wydaje, że kiedy ja kręcę filmiki, mój komputer robi mi na złość. Okej, i mamy kilka alternatyw. Skype, Pidgin, bardzo dobry program. Tego nie korzystałem, ale co ja ten aktualnie mam? No jak widzicie, jest tego bardzo dużo i większość z nich właśnie obsługuje gadu gadu. WTW kiedyś próbowałem, ale mi nie podszedł, ale mniejsza z tym. Ogólnie chodzi o to, że jeżeli szukamy czegoś, jakiegoś zamiennika, Tu chyba powinienem coś więcej wpisać. Nie wiem, czy cokolwiek znajdzie. Obszczelam, bo zazwyczaj wiem, czego szukam. Ale jeśli na przykład bym nie wiedział, no to tutaj mogę to znaleźć. No, o, jest, Microsoft Office Word. Tak powinienem to wpisać. Sorki, mój błąd. Nie spodziewałem się, że tak dużo będzie ode mnie to wymagało. I mamy Open Office, AbiWord, no cóż, no jest tego dużo. No jak widzicie, strona dość praktyczna. Ok. I to by było chyba na tyle, jeżeli chodzi o strony internetowe. Cześć, trzymajcie się, mówił Adrian.